W tej koszulce kiedyś chodziłaś, tak?
Tak, do pracy. Zakrywała moje okrągłości.
Dobrze wyglądasz w niej, czemu nie chodzisz już?
Bo niewygodna jest. <laughs>
Taka moda teraz chyba. Pokaż jeszcze raz. Co zrobisz z tą koszulką?
No nie wiem, może będę sprzedawać później, albo zostawię sobie i będę wystylizuję ją jakoś, nie wiem, może spodnie schowam albo coś.
Nie no, daj spokój.
Pasek założę. <laughs> Pasek.
Można ją wystylizować moim zdaniem, ale...
Wystylizować. Rękawy podwinąć, może jakoś tak. Rękawki, o tak. Tak.
No.
Tu trochę rozpiąć. Kołnierzyk do góry. Nie wiem, na razie niech będzie.
Dobrze wyglądasz. Pokaż jeszcze raz.
Obrót.
Jak malarz jakiś.
No. <laughs>
Taka mała głowa, co? Od razu.
No.